6 kroków, jak się pozbyć wszy. Po pierwsze, upewnij się, że Twoje dziecko ma wszy, bo produktów do zwalczania wszawicy nie stosujemy profilaktycznie, a dopiero jak naprawdę zobaczymy wszy na głowie dziecka. Po drugie, zachowaj spokój, bo nie jest to powód ani do strachu, ani do wstydu, bo wszy mogą tak naprawdę dopaść każdego, niezależnie od statusu społecznego czy higieny. Zadzwoń też do szkoły lub przedszkola i powiedz, że dziecko ma wszy, a to zwiększy działania profilaktyczne, pomoże innym i Tobie. Po trzecie, do zwalczania wszy zalecane jest stosowanie wyłącznie wyrobów medycznych, co oznacza, że domowe sposoby z octem jabłkowym czy naftą możesz sobie darować, bo one mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc. W tym celu możesz zastosować ten zestaw lub też inny, który jest dostępny w Twojej aptece, ale pamiętaj, żeby przed użyciem zapoznać się dokładnie z instrukcją. Po czwarte, po nałożeniu płynu na skórę głowy i włosy, kluczowe jest dokładne wyczesanie wszy grzebieniem, na przykład tym. I dopiero po usunięciu z włosów wszystkich wszy i gnid należy dwukrotnie umyć głowę szamponem, który jest dołączony do zestawu. I po przeprowadzeniu takiego zabiegu należy przez co najmniej 10 kolejnych dni regularnie sprawdzać głowę dziecka. Więcej informacji oraz link do dokładnej instrukcji wyczesywania wszy znajdziesz w opisie tego filmu, a jeśli masz dodatkowe pytania, napisz je w komentarzu.